Cześć kochani, nazywam się Adriana i prowadzę dla Was kanał A Spiritual Insight. Dzisiaj omówimy sobie liczby mistrzowskie. Liczb mistrzowskich przede wszystkim szukamy we wszystkich naszych imionach i nazwiskach, przezwiskach oraz niekiedy liczby mistrzowskie mogą nam się pojawić przy obliczaniu naszej wibracji głównej, czyli na przykład jestem dwójką z 11 albo jestem szóstką z 33. W mojej dotychczasowej pracy z klientami często spotykam się z taką reakcją, jeżeli oczywiście pojawi się dana liczba mistrzowska w portrecie numerologicznym, że wow, jestem dwójką z 11 albo jestem szóstką z 33, czyli to znaczy, że jestem mistrzem, to znaczy, że po prostu mogę robić wszystko. I wtedy mówię, kochani, na spokojnie. Do bycia w ogóle mistrzem to też trzeba oczywiście stopniowo dojść. To są jakieś pewne etapy w naszym życiu, czyli błędy, lekcje, to są również nasze decyzje, które mają nas faktycznie do tego mistrzostwa doprowadzić. Oczywiście liczby mistrzowskie są po to, żeby nas wspierać w naszym codziennym życiu, ale trzeba pamiętać jeszcze o jednym, że liczby mistrzowskie też będą bardzo dużo wymagać od nas właśnie w myśl zasady, że od mistrza się wymaga. Przejdziemy sobie teraz do omówienia poszczególnych liczb mistrzowskich. Przypominam, że cała prezentacja oczywiście będzie dostępna w linkach, które Wam udostępnię pod tym filmikiem. Do każdej prezentacji zawsze dodaję jeszcze bardziej szczegółowy opis poszczególnych liczb mistrzowskich. Także moi drodzy, kawka, herbatka i zapraszam Was bardzo serdecznie. Czym są liczby mistrzowskie? Liczby mistrzowskie w numerologii to takie specjalne liczby, które mają unikalną wibrację i wyjątkowe znaczenie. Są to liczby 11, 22, 33, czasem jest to także liczba 44. Uważa się je za liczby o wysokim potencjale duchowym, energetycznym i intelektualnym, a osoby, które związane są z tymi liczbami, często odczuwają wyjątkowe wyzwania i zadania życiowe, ponieważ liczby mistrzowskie wiążą się z misją. Pierwsza liczba mistrzowska to 11. Liczba 11 jest symbolem intuicji, duchowości i wizji. Osoby z liczbą 11 mają niezwykłą intuicję i wgląd, a także zdolność inspirowania innych. Często przyciągają ich tematy związane z psychologią, duchowością i sztuką. Ich wyzwanie to pogodzenie swojego wewnętrznego świata z rzeczywistością oraz wykorzystanie swojego potencjału w zgodzie z wartościami duchowymi. Należy pamiętać, że liczba mistrzowska 11 może być również rozpatrywana na poziomie liczby 2.
I wtedy, kiedy rozpatruje się na poziomie liczby 2, to liczba 11 wprowadza do życia wyjątkową równowagę między intuicją a współpracą, łącząc duchowy potencjał liczby 11 z cechami praktycznymi i emocjonalnymi liczby 2. Często mówi się, że osoby z liczbą 11 rozwijają cechy liczby 2, gdy ich życie potrzebuje większej stabilności i harmonii, zanim właśnie będą gotowe do pełnego przejawienia potencjału mistrzowskiego. Liczba mistrzowska 22. Jest to liczba budowniczego, manifestacji i stabilności. Liczba 22 jest połączeniem duchowych aspiracji z praktycznymi działaniami. Osoby z tą liczbą mają zdolność przekładania swojej wizji na konkretne cele i tworzenia projektów o bardzo dużym wpływie społecznym. Często ich wyzwanie polega na zbudowaniu trwałych struktur, które wniosą coś wartościowego do świata. Jeżeli będziemy rozpatrywać liczbę 22 na poziomie liczby 4, to będzie się ona przejawiać jako kombinacja praktyczności i duchowej odpowiedzialności. Liczba 22 jest często nazywana mistrzowskim budowniczym i przynosi wyjątkowy potencjał do tworzenia trwałych materialnych struktur, które mają duchowe znaczenie. Jednak na poziomie liczby 4 jej wyrażenie staje się bardziej ugruntowane i skupione na stabilności, dyscyplinie. Liczba mistrzowska 33. Liczba nauczyciela, miłości bezwarunkowej i poświęcenia. Liczba 33 jest symbolem bezwarunkowej miłości i uzdrawiania. Osoby z tą liczbą często podejmują działania mające na celu pomaganie innym, promowanie współczucia i szerzenia świadomości. Głównym wyzwaniem ich jest pozostanie wiernym swoim wartościom i działanie na rzecz innych bez zatracenia siebie. Jeśli będziemy rozpatrywać liczbę 33 na poziomie liczby 6, to będzie ona symbolizować bezwarunkową miłość, uzdrawianie i służbę dla innych, skupiając się na praktycznych aspektach tych wartości. Liczba 33 jest nazywana mistrzem nauczycielem lub mistrzem uzdrawiania, ponieważ jej celem jest pomoc i przewodnictwo w oparciu o empatię i troskę. I jako szóstka energia ta staje się bardziej skoncentrowana na relacjach, odpowiedzialności rodzinnej i harmonii, dzięki czemu osoby te mogą realizować swoje duchowe powołanie w bardzo praktyczny, bliski codziennemu życiu sposób. Liczba mistrzowska 44. Jest to liczba przywództwa, stabilności i efektywności. Liczba 44 łączy w sobie energię przywództwa z umiejętnością zarządzania zasobami. Osoby z tą liczbą mistrzowską mają zdolność organizowania i kierowania dużymi przedsięwzięciami z dyscypliną i determinacją. Wymaga to jednak dużej odpowiedzialności i samoświadomości. Jeżeli będziemy rozpatrywać liczbę 44 na poziomie liczby 8, to jest to symbolem wielkiej siły, przywództwa, efektywności, skupiając się na osiąganiu materialnego sukcesu oraz dążeniu do stabilności. Liczba 44 jest nazywana mistrzem realizacji lub mistrzem siły, ponieważ jej energia jest wyjątkowo skoncentrowana na budowaniu tych trwałych struktur i zarządzaniu zasobami w celu osiągnięcia trwałych i praktycznych efektów. Jako liczba 8, energia 44 przejawia się nam na pewno w sile, dyscyplinie i odpowiedzialności.
Moi kochani, to już wszystko na dzisiaj. Tutaj pojawiają Wam się przydatne linki. Zapraszam wszystkich serdecznie do odwiedzenia mojego sklepu albo mojej strony internetowej. Przypominam, że cała prezentacja będzie dostępna pod linkami, które Wam udostępnię i plus do każdej prezentacji dodaję bardziej szczegółowy opis poszczególnych liczb mistrzowskich. To wszystko na dzisiaj. Życzę Wam miłego dzionka.